Czwarta edycja Drużyny Energii. Pamiętajcie, żeby przed każdym ćwiczeniem dobrze się rozgrzać. Razem ze mną trener przygotowania fizycznego Lechii Gdańsk, Damian Korba. Witam cię, Damianie.
Witam cię serdecznie.
Czy możesz pokazać nam dwa proste ćwiczenia na rozgrzewkę?
Oczywiście, że tak. Darku, zapraszam cię w takim razie na matę.
Ja, tak?
Tak, tak, zapraszam.
Okej.
Ok, ustawiamy stopy troszkę szerzej niż biodra nasze. I w tym momencie, perfekcyjnie, w tym momencie poprzez wykonanie wypięcia bioder w tył i staramy się dotknąć dłońmi do stóp.
Tak dobrze?
O właśnie, perfekcyjnie. Kolana stara się mieć wyprostowane, ponieważ czuć rozciąganie tylnej części ciała.
Mhm.
I w tej pozycji siadamy biodrami w dół, staramy się zrobić przysiad. O właśnie, tu na klacie masz medal, chcesz go pokazać do góry. O właśnie, o to chodzi.
Tak dobrze?
Idealnie. Wychodzimy biodrem do góry. Głowę chowamy jak najniżej, głowę chowamy, głowę chowamy. Bierzemy wdech, wydech dłuższy i przechodzimy znowu do dołu. Tak jest, chcę tutaj pokazać logo Energii do przodu. O to chodzi. I znowu powolnym ruchem wychodzimy do góry. Brawo. Jak?
Pięknie. No, czuję się dobrze.
Dałeś radę?
To koniec?
Nie, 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 jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
A, no to dam radę.
Okej, dobra. Teraz przechodzimy do podporu przodem. Do podporu przodem, na dłoniach.
Podpór.
Tak jest, o to chodzi.
Okej.
Kolana wyprostowane, biodro troszkę niżej. Idealnie. I teraz chcemy dotknąć biodrami do ziemi, a głowa idzie jak najwyżej, sięgamy do góry, o wyprostowanych łokciach cały czas. Tak jest, tak zwany pies z głową w górę. Oddychamy, można oddychać, można oddychać. Ok, i tak samo teraz wracamy biodrami, wychodzimy do góry jak najbardziej. Chowamy głowę między barki. O to chodzi, utrzymujemy raz, dwa, znowu przechodzę w przód. Głowa patrzy w górę, głowa patrzy w górę, oddychamy, oddychamy. Widziałem w internecie, to było dobre. Hop, wychodzą biodra znowu do góry. Utrzymujemy. Raz, dwa. Ok, mamy dwa powtórzenia. Najprostsze ćwiczenia rozgrzewkowe.
Dziękuję ci bardzo. Czuję się rozgrzany. Pamiętajcie o rozgrzewce. Zapraszamy do ćwiczeń.